W dynamicznej rzeczywistości szkolnej obieg dokumentów może być sporym utrudnieniem. Dziś pokażę Państwu, jak z pomocą Adobe usprawnić obieg dokumentów i zaoszczędzić sobie czas. Potrzebny mi będzie komputer z Adobe Acrobat DC oraz dostęp do smartfona, czyli do mobilnego internetu. Wyobraźmy sobie prozaiczną sytuację. Potrzebuję zebrać zgody rodziców moich uczniów na udział w wycieczce szkolnej. Przygotowuję w Wordzie treść stosownego dokumentu, który zapisuję jako PDF. Utworzony PDF otwieram w programie Acrobat DC. Włączam opcję Poproś o podpisy. Wpisuję adres mailowy rodzica lub też rodziców i klikam Określ miejsce podpisu. Chcę, żeby rodzic podpisał się w tym miejscu, a dodatkowo, żeby wpisał dane swoje i swojego dziecka. Tak przygotowany dokument jest gotowy do wysłania. Klikam Wyślij i gotowe. Teraz wcielę się w rolę odbiorcy. W tym przypadku rodzica, który właśnie na telefonie otrzymał mail z dokumentem do podpisu. Otwieram załączony plik PDF w aplikacji Adobe Sign i wypełniam zaznaczone pola. Ja wpiszmy Jan Kowalski. Wyrażam zgodę na udział mojego dziecka, dajmy na to Zosi Kowalskiej, a następnie podpisuję się albo przygotowanym wcześniej wzorem, albo pismem odręcznym. Następnie wpisuję imię i nazwisko i tak podpisany dokument jest gotowy do wysłania. Klikam Finish i dokument zostaje odesłany do nauczyciela. A teraz wracam do roli dyrektora lub nauczyciela. O, właśnie przyszedł mail z podpisaną zgodą rodzica. Widzę tutaj personalia rodzica oraz ucznia, a także własnoręczny podpis razem z godziną i z datą.
I tak podpisany dokument mogę sobie zarchiwizować na dysku, wysłać kolejnym adresatom, nie muszę drukować czy skanować. Pokazałem Państwu, jak usprawnić obieg dokumentów na przykładzie zgody na wycieczkę, ale równie dobrze mógłby to być dokument związany z praktykami zawodowymi, planem rozwoju zawodowego, edukacyjnego, terapeutycznego, zarządzenia, procedury, regulaminy, uchwały, plany urlopowe, akta osobowe czy świadczenia socjalne. W ten sposób mogą Państwo uprościć i przyspieszyć obieg dokumentów w Państwa szkole. Aby wysyłać dokumenty z prośbą o podpis elektroniczny, wystarczy posiadać program Acrobat DC dostępny w naszej ofercie. Aby wysyłać prośby o podpis elektroniczny do wielu odbiorców i monitorować status obiegu dokumentów, potrzebny będzie Adobe Sign. Natomiast, żeby odbierać prośby o podpisy elektroniczne i podpisywać dokumenty cyfrowe, wystarczy mieć dostęp do własnej skrzynki mailowej. Zachęcamy do przetestowania obu aplikacji.